Cześć, z tej strony Rekin i witam was w drugim odcinku z serii Minecraft Legends. W ostatnim odcinku próbowałem uratować creepery, ale w dzisiejszym odcinku oprócz uwolnienia creeperów chciałbym się przede wszystkim zająć tym portalem, ponieważ będzie on się wzmacniał, jak nam tutaj mówi gra. No i dobrze by było się go pozbyć, a poza tym muszę sobie trochę pozbierać materiałów, bo to biednie u mnie jest, no. Nie ma co ukrywać. Aha, tam w ogóle da się jakoś wejść? No ja też. Uda, tylko jakoś muszę tam wejść. Dobra, to tutaj jest wejście. To trzeba by było te spawnery gdzieś tutaj zrobić. Nie tutaj. O, tutaj. Niestety stać mnie tylko na takie golemy. Takie najsłabsze zupełnie. Może jeszcze tutaj jakieś wieże strzelnicze bym postawiał. Dobrze, tak spróbowałem sobie taką mini fortyfikację tutaj zrobić. A niestety mam tylko te kamienne golemy, bo nie mam żelaza, no. Bardzo mi przykro. No i muszę sobie tutaj trochę ich zespawnować, tak, nie wiem. Ze 15 może, 13 niech będzie. I tutaj tych weźmiemy sobie resztę, zrobimy. O, zobaczymy też, jak te pigliny będą działać, w sensie, czy to zadziała tak, że co, że ta baza się tutaj ulepszy jakoś magicznie sama, czyli co? Nie mam pojęcia, jak działa to ulepszanie się baz. Szczerze mówiąc, na razie tutaj muszę wejście znaleźć, bo nie widzę. Dobra. O, jest wejście, dobra. Tutaj atakować. Tam bić, tam bić, panowie. Tutaj trzeba bić te pigliny, bo one tutaj też dość szkodzą nam. Okej, ten zabity. Tutaj te małe. Lazuryt darmowy, bardzo dobrze. No nie mogę, ale ja mam cela dzisiaj. <laughs> Co jest? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest tutaj może jakiś spawner? Panowie. Dobra, weźcie to rozwalcie. Dobra, tutaj muszę poszukać tego miejsca ich, gdzie oni jak gdyby są. Takie małe pigliny to tutaj nic nie zrobią. Ja szukam tutaj wejścia na górę, bo jest bardzo tutaj potrzeba je po prostu znaleźć gdzieś. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, weźcie, rozwalcie to. Okej, jest niedobrze, jest niedobrze. Źle się dzieje, panowie. Oj, niedobrze, niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Dobra, tutaj niech się buduje wieżyczka. Jakoś to taką ofensywę wieżyczkową tutaj spróbuję zrobić. O, dobra, bijemy ich, bijemy. Oj, niedobrze, oni mnie też biją. Ty, ja mam to zbieranie netherraku całe. To ja to tutaj spróbuję jakoś użyć tego. 4, dobra, dobra. Oj, nie, nie, nie. Nieładnie, nieładnie. Ja tutaj spawnery bym porobił. Słabo, słabo, panowie. Ty, bo ja umieram! Ja umieram, co jest? Ja umieram, nie, nie, nie. Proszę, zostawcie mnie. I need help, I need help, I need help. Please don't kill. Muszę zostać uleczony. Niedobrze. Dobra, dobra, słuchajcie, to jest niebezpiecznie. Ja tam spróbowałem postawić jakieś struktury, ale nie wiem, no, słabo to poszło. Dobra, to trzeba jakoś... Nie! Dobra, udało się nie zginąć. Udało się. Coś osiągnąłem w swoim życiu. Dobra, dobra, ja tutaj wezmę, zespawnuję te golemy. O, tak. I te drugie też, drewniane, o, idealnie. I teraz zespawnujemy sobie te tych kamiennych.
Proszę bardzo. I tych drugich. Szkoda, że nie mam żelaza, bo to jednak trochę boli. Dobra, chodźcie tutaj, tutaj, żebyśmy nie spadli. Broń, nie powiem. Dobra, chodźcie tędy. Wejdziecie tutaj na tą górę. Dobra, wejdziecie. Bardzo dobrze, panowie. Jakoś to będzie. Tutaj od razu C i X. Tam, tak, tej wieżyczki na początku spróbuję postawić. O, dobra, idziemy, idziemy, panowie, chodźcie, chodźcie. Pomożemy kolegom na froncie, jeżeli tam w ogóle jeszcze żyje jakaś jednostka, bo to też jest możliwe, że już tutaj nikogo nie ma. Jakby nie zdziwiłbym się. I co jest? Już nie mam jednostek. Jak to się stało? Jak to się stało, że mi wszyscy zginęli w ogóle? Panowie, to chyba tak nie powinno być, ale nie wiem. Aha, rozwalili mi golemy. Ej, dobra, poczekajcie. Już jest noc, dobra. To wiecie co? Ja się teleportuję do jakiejś wioski, o tej, i spróbuję zebrać sobie żelaza, bo to nie idzie w ogóle, jak gdyby. O, dostałem osiągnięcie buldożer, a to jest za zniszczenie bazy. A, i ta horda ulepszyła bazę, oczywiście, że tak. Myślałem, że się uda jakoś to zrobić, żeby nie zniszczyli tej bazy, ale... No i ulepszyli bazę. Szkoda, szkoda. Dobrze, wiem. To wiecie co, ja tutaj spróbuję poszukać jakiegoś żelaza może. Jak już mój plan się nie powiódł i tak. No bo się nie powiódł zbytnio. Gdzie tutaj są jakieś złoża? No w ogóle nie wiem, z tym żelazem to jest jakiś problem. Nie wiem, jak to się dzieje. W ogóle go nie ma na tej mapie. To jest, że tak, dobra, znalazłem jakieś tutaj żelaza chociaż. Zbierzcie to. To chyba też. Żelazo, dobra. Dobra, jakoś to tutaj zbierają. Drewna mam dużo. Może jeszcze tutaj wezmę te, zbiorę tylko. O. Dobra, jest dobrze ogólnie z zasobami jak na razie. No to co? Myślę, że teraz możemy już pójść uwolnić te creepery, bo i tak nic z tego nie będzie z zniszczenia tej bazy, bo się ulepszyła. Także klipcie, idę was uratować. Gdzie wy jesteście? Tutaj, okej. Tam w ogóle jeszcze jakieś jednostki mi żyją, a nawet dobrze. Dobra, bagna, tutaj są, tak. To kojarzę to miejsce, tutaj te creepery szukałem właśnie. I też dzisiaj chciałbym, jak uratuję te creepery, jeżeli dostanę wystarczająco dużo pryzmarynu, to sobie pobudować jakieś takie nowe struktury, typu na przykład jest coś takiego jak armata w tej grze, takie działo, się nazywało wyrzutnia TNT chyba, czy coś takiego, albo wyrzutnia, nie, to była wyrzutnia czerwienitu, o. Poza tym są tam różne rodzaje dziwnych wieżyczek i w ogóle. Ja w ogóle tego nie budowałem, więc fajnie było to sobie pobudować trochę. A tak poza tym to oczywiście dzisiaj te creeperki sobie uratuję. A, tutaj, o, co jest? Mamy tą skrzynkę od alejów. Fajnie, fajnie. Tworzę sobie. Nagroda ze skrzyni alejów, okej. Tutaj mamy ten portal cały. Tylko gdzie tutaj było wejście? Bo ja już nie pamiętam. Nie, tutaj nie ma wejścia. A tutaj jest jakaś wieżyczka w dziurze. To jest dziwne. Okej, ale jakby ja się nie czepiam. Dobra, ja tam uciekam, bo tam już widzę, że Co jest? Co do mnie? A, te takie dziwne wieżyczki tutaj są. One takimi bombami jak gdyby strzelają. Ja szukam wejścia, panowie. Wam tam wjadę do domu i się nie pozbieracie. Dobra. No ej, co to ma być? Jak mi życie zjechały te wieżyczki. Już świt jest, co jest? Dobra. Wiecie co? Użyję tej osady creeperów jako takiego punktu, takiego szybkiej podróży i w ogóle. Tutaj sobie postawię chatę stolarza i studnię. A nie, nie stać mi na studnię, szkoda. Szkoda, szkoda. To te wieżyczek tutaj postawię. Tutaj będzie taki mój bezpieczny punkt, coś takiego. Dobra, dobra. Co za piglin medyk tutaj jest. Giń, nikt cię nie lubi. No i tutaj też spawnery oczywiście sobie postawię. Mogę wszystkie, to te. Te golemy, te golemy, te golemy i oczywiście te golemy. Dobra. I spawnować mi to. Też muszę sobie więcej jednostek odblokować, bo tak trochę słabo chodzi mimo wszystko z taką ilością. Wezmę sobie tak morze i dwóch tych leczących gości. Dobra, wszyscy za mną, wszyscy, wszyscy, okej. Idą wszyscy? Chyba tak? Tak, idą wszyscy, dobra. Dobra, pany. Chodźcie, chodźcie. Się nie opłaca bić te pigliny małe, zwykłe. Tylko lecimy tutaj, na portal. Wszyscy. Albo nie? Chodźcie tędy. Tutaj to rozwalimy. Rozwalimy sobie ten spawner tutaj, bo dość czuję, że to będzie dość przeszkadzać. Okej, trochę kamerka się baguje w tej grze, nie ma co. Dobra, jakoś tutaj biję te pigliny. Dobra, tutaj dość sporo tego jest. Pany, chrońcie mnie. Dobra, walczyć, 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 bijcie to. Bijcie, bijcie, wszyscy, wszyscy, no. Dobrze, bardzo dobrze. Chodźcie, chodźcie tędy. Nie no, tutaj się słabo tutaj, o. Dobrze, i bić to. Bić bramę wejściową. Bijcie, bijcie, bijcie. Te pigliny też trzeba bić. A, bo to jest ten gościu strzelający. To ja go rozwalę, bo on mi tutaj będzie strasznie życie psuł. Bijcie, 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 bijcie. Dobrze, dobrze. Dobra, dobra, jakoś to idzie. Jakoś to idzie. Dobra, jakoś tam biją. Coś tam robią, panowie. Mimo wszystko. Dobra, ja już umieram. Udało się rozwalić bramę, tyle dobrze. Tyle dobrze. W każdym razie ja tutaj jeszcze sobie spamię wieżyczki, żeby na 100% nic tutaj nie rozwalili. I robimy znowu coś takiego samego. Czyli tych panów 9 niech będzie, tych dwóch i tych panów 10. Dobra, wszyscy, wszyscy, tak, tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, jeszcze tej ze trzy wieżyczki postawię. Wszyscy idą? Dobra, wszyscy idą. Oba, tymi się nie przejmujcie. Oni to tam jakoś sobie poradzą. Albo i nie. Chodźcie tutaj i niszczymy ten. Spawner, spawner niszczcie, spawner niszczcie. A tej chata stolarza jest, dobra. Wiecie co? Ja spróbuję jakoś te creepery uwolnić na szybko. Czy to się uda? Tak, udało się. I teraz, panowie creepcie, tu i tu na portal, na portal, bić portal. Ty co jest? 50% już. Jest dobrze. Do co będzie szybsze? No oczywiście, że ten jeden głupi piglin. Dobra, pomocy. Nie da rady, dobra. A wy panowie to co wy tu co wy tutaj, co wy próbujecie? Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Wybijcie mnie tutaj, o. Bijcie tu i bijcie tutaj, bijcie tutaj, bijcie tutaj.
Pod kontrolem to było. Tutaj bić, tutaj wszyscy, wszyscy. Ładnie, ładnie. Dobra. Bijcie to tam. Bijcie te pigliny. Bijcie, bijcie. Dobrze, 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 dobrze. Udało się, udało się. Chodźcie wy. Kripcie, kripcie, kripcie. Tu i tu. I wybuchać, wybuchać. Bum, bum, bum. 10%. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, panowie. To wychodźcie i też bijcie ten portal już. Bo to i tak nic innego już tutaj nie ma do bicia. Bijcie portal, ja idę po nowych. Idę po nowych. Dobrze, portal już pada, moi drodzy. Uda nam się to zrobić, tak myślę. A co wy tutaj robicie? Co wy niszczycie moją bazę? Nie ma niszczenia mojej bazy. Dobra, padły. To psuję jedne. Dobra, ja tutaj stawiam golemy nasze piękne. I same kamienne, dosłownie. Lecicie, chodźcie, chodźcie. O, jeden kripcie, chodź, chodź mały, chodź. Rozwalimy ten portal, nie ma co. Tam też jest ta chata stolarza dziwna. Pewnie mi ją zaliczy do dziennika, jak rozwalę ten portal. Mimo wszystko. Dobra, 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 bijemy, bijemy, bijemy. No i 0%, no. No i pięknie, no już nie ma tej chaty stolarza i tego portalu. Proszę bardzo, baza rozwalona. Odkryto węgiel, okej. Fajnie, fajnie. A i teraz tak, teraz muszę szybko lecieć. Nie, no nie, nie, nie cutscenka. Dobra, i co robią?
Nasz bohater i creepery pokazały swoją siłę oraz wspólną wolę. Ten płomień upamiętni powstałą dziś więź.
A i teraz będziemy mogli spawnować, dobra. Ja szybko pomijam, szybko latam, latam i to zbieram ten pryzmaryn, szybko. Szybko, pryzmaryn, cały pryzmaryn. Im więcej zbiorę, tym naprawdę, tym lepiej. Dobrze, dobrze, zbieram, zbieram. A już nie ma więcej, dobra, szkoda. Dobra, w każdym bądź ta baza jest już rozwalona. Mogę stawiać studnię, ale chyba nie chcę. Wolę sobie postawić ulepszenie do zbierania węgla. No. A i tutaj mamy teraz ten cały ogień. To jakąś taką prowizoryczną obronę tutaj postawię. Dobra, niech będzie, niech będzie. Dobra, creepery uratowane. Myślę, że tutaj w tej wiosce creeperowej już nie ma czego szukać. Niech sobie jakoś żyją w te kripcie. Teraz mogę oczywiście stawiać ich spawnery. No i właściwie nie wiem. Teraz możemy jakiś portal zaatakować. O, ten będzie się ulepszał. Ale ja nie wiem, czy ja chcę to atakować, tą hordę zarodnika. Nie, już nie zdążę, już nie zdążę. Wiecie co? Zaatakuję sobie hordę łowców. Hordę łowców i te szkielety. O, to dwie rzeczy tutaj zrobimy. Dwie rzeczy tutaj zrobimy, ale na początku chcę sobie pozbierać zasoby, bo już mi się skończyły. Praktycznie. Dobra. Dawać panowie, idziemy tutaj. Znaczy was już nie ma chyba. A właśnie, na początku ulepszenia. To będzie ulepszenie do zbierania węgla, bo to się przyda. I zbieramy na czerwony kamień, bo on jest potrzebny do bardzo fajnych budowli. To jest pod V ulepszenia. Zbierz czerwienic, zbierz diament, zbierz węgiel. O, zbierz węgiel, proszę bardzo. Dobra. Teraz będę mógł zbierać węgiel. Trochę brzydko te ulepszenia postawiłem, ale niech będzie. Dobra. Następnie oczywiście lecimy na zbieranie czerwienitu. Ale teraz już nie mam pryzmarynu.
Co ja? Nie kliknąłem. Dobra. Teraz zbieramy trochę zasobów tutaj. Koniecznie. Dobra, dobra. Nie, tutaj nie da rady. To gdzieś dalej poszukam jakichś drzewek. O, tutaj są dobre drzewka. I zbierzcie mi to. I teraz kamień. Pod Z. Tutaj, o. Bo ej, sporo mam teraz żelaza, tak swoją drogą. Dobra. I tutaj widzę jeszcze żelazo jakieś małe. Zbierz kamień. Tylko 400 mi to da. Więc jeszcze tak. Po pierwsze tutaj żelazo. Dobra. Plus 45 zawsze coś. Jeszcze tutaj zbierz kamień. Plus 1000. A niech będzie, dobra. Ale te od zbierania już tutaj się biorą do pracy. A ja mogę lecieć tam, gdzie chcę lecieć, czyli do tej wioski. I rozwalimy sobie hordę łowców przy okazji. I szkielety chyba też są pilnowane przez hordę łowców, więc trochę się z nią zapoznamy. W poprzednim odcinku była głównie horda bastionu. Dobra, to jest taka wioska. Gdzie jest ten portal, którego ja szukam? Tutaj, okej. Także lecimy od razu do tego portalu. Tutaj jest jakiś posterunek. Posterunki też sobie poniszczę, bo pryzmaryn jest fajny do zbierania właśnie. Dobra, tutaj trzcina. Trzcina for me. A horda ta to jest chyba... O, w ogóle patrzyłem teraz na mapę, czy mi nie będą chciały atakować pigliny, żadnych budynków czy czegoś. Ale nie, nie będą chciały. Grzeczne są. Dobra. O, już ten. Co jest? Tutaj wybuchacz jest. Dobra, wybuchacz to jest bardzo niebezpieczny gościu ogólnie. Nie polecam. Mam nadzieję, że oni tam w tej małej bazie od łowców nie będą mieli wybuchaczy. Ale wybuchacze to są chyba jednostki od hordy zarodnika, więc nie wydaje mi się. O, kolejny. Kolejny wybuchacz. O, cutscenka jakaś. To jest chyba o hordzie łowców, no, tak myślę. I co jest? Tam coś wyjdzie potężnego. Jakiś boss? A horda łowców to jest chyba ci, co mnie ostatnio atakowali, jak już mówiłem, w tej wiosce mojej. Co tu wyjdzie? Tylko zwykłe pigliny? Myślałem, że coś więcej, ale tej hogliny będą. Nie lubię hoglinów. Dawno ich nie widziałem, bo... Dobrze, dobrze, dobrze. Jakoś to tam zrobię. Tutaj tak, koniecznie te golemy. Idzie już, idzie już, idzie mistrzu. No idzie mistrzu i wszystko rozwala, no. Nie mogę z tymi piglinami. Kamienne golemy, te golemy z tego kamienia szlifierskiego całego. I jeszcze może klipcie sobie postawię. Bo te leczące to nic i tak nie robią, zauważyłem. Dobra. I koniecznie te wybuchające tutaj są, więc koniecznie kilka wieżyczek tutaj jest obowiązkowych. Dobra. Na początku lecimy z tymi golemami z kamienia. A w ogóle odwołam sobie wszystkich. O właśnie. Dobra. Tak z 11 i 9 tych. Dobrze, dobrze, nie bójcie się, kiedyś to zrobię. Dobra, wszyscy za mną idą pięknie. A jak są spawnery, to trzeba idzie i tutaj. Idziemy, panowie, idziemy. Co jest?
Jeszcze się nie poddają.
Wiem, wiem, że się nie poddają. Zauważyłem. Nie bardzo chcą się poddawać jakoś. Nie mam pojęcia czemu. Co jest? Ale tutaj spam jednostek jest. Co tu się dzieje? O, creepery by tutaj nie dały rady zupełnie. Bijemy się, panowie. Ty, ja umieram! I'm dead! I'm dead! Ja umieram. Nie, nie, nie. Tak to my się nie bawimy. A wy co, panowie? Wy za mną idziecie, ja nie mogę. To jest taki ten klawisz E nie działa czasami. Bo na Cytyrela to nie ma czasu. Dobra. Trochę gości od struktur. Tak, niech będzie do 11.
Tych jednak dużo trzeba, tych na jednostki po prostu. Fokus na jednostki, pany. Chodźcie. Tam jest ich strasznie dużo. Nie chcę lecieć na portal, bo mnie osąszą i to będzie bez sensu zupełnie. Też to zbieranie tego netherracku chcę wykorzystać. Dobra. Tutaj, tutaj i tutaj. Bić to. Bić to. Panowie, bić to. Dobra, dobra, bijemy, bijemy. Ładnie, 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 ładnie. Jakoś to idzie. A tego jest tutaj też dużo bardzo. Tych jednostek wroga. Co jest? Ile tego tutaj jest? Dobra, oni rozwalili spawner, a ja uciekam. Tak, tak to będzie. Bo już oni nie żyją, żadne moje jednostki, jak gdyby. Ale ta moja taktyka na razie dobrze się sprawdza. Nikt za mną tam nie idzie przypadkiem? Nie. Jest dobrze, dobra. Już dwa spawnery rozwalone, więc jeszcze rozwalimy sobie, tak myślę, że trzeci i pójdziemy na portal, a przynajmniej spróbujemy. Dobra, spawnują się te, co chcę, żeby się spawnowały. Okej, chodźcie, chodźcie. Wszyscy? Wszyscy, dobra. Jeszcze tutaj widzę jedne koszary. Przebetoniary. Bijcie to! Bijcie te koszary, pany. Ja robię rozpoznanie. Dobra, tutaj pigliny są. Tutaj są pigliny. Trzeba je bić. Dobra, bijemy, panowie. Bijemy! Bijemy, uda nam się. Uda nam się. Nie uda nam się. Nie, nie uda nam się. Nie uda nam się. Dobra, udało nam się. Także wiecie co? Wy tam sobie idźcie. Idźcie tam. Ja uciekam. Nie, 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 nie. Żadne, żadne strzelacze. Żadne strzelacze, nie. Ja się nie zgadzam. Nie, nie, nie. Dobra, idziemy. Powtarzamy, panowie. Bo to na razie dobrze idzie. Teraz jeszcze pójdę po drugiej stronie, na drugą stronę, właśnie tam zobaczę, czy tam jeszcze nic nie ma przypadkiem, bo by było nieciekawie. A bo oni teraz tutaj zorientowali się, że coś, chyba ktoś im rozbił bazę pod domem. Nie, wycofujemy się pod wieżyczki, a przynajmniej ja. Bijcie ich tam, bijcie ich tam, ładnie, ładnie. Bijemy, bijemy, tak, tak, tak. Czy wy to widzicie? Nie, panowie, wiecie co? Ja tego nie bronię. Jak oni tam sobie będą próbować to niszczyć, to niech sobie to niszczą, bo ja nie chcę umierać, naprawdę. Nie chcę umierać, nie chcę umierać. Dobra, tutaj mamy jakiś spawner na obrzeżach, więc bardzo dobrze, trzeba go zniszczyć. Zniszczcie to, panowie. Tutaj sobie powinniście na luzie poradzić, tutaj nic nie ma, żadnych jednostek wroga, naprawdę. Trzy hogliny, no. Co wam trzy hogliny zrobią, bez przesady. Mało tych golemów jest, ale jakoś to niszczą. Dobra, dosłali te posiłków, ale to nadal jest mało. Dobra, dobra, golem, golem, rozjeżdżaj tam, okej. Wy tu teraz, zniszczcie to. I proszę bardzo, złoto dla mnie. I chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, chodźcie. O, tutaj. I tam na te koszary kolejne. Chyba ostatnie już. A przynajmniej ja już nic innego tam nie widzę. I tutaj sobie zbudujemy znowu taką osadę jak tam. Czyli takie X.
Coś w postaci spawnera takiego, spawnera takiego i spawnera takiego, tylko creeperowego. I tutaj teraz zespawnuję sobie trochę creeperów i tam pójdziemy już na portal, tak myślę. Ale jeszcze na początku jedną falę taką bym chciał zrobić. Okej, 11, tych 20. Wszyscy idziemy? Wszyscy albo żaden. Dobra, tam widzę, że te sobie robią co robią, piglinki, czyli właściwie... O, dobra, tu, bić to, bić to, bić to, pany. Bić to, bić to. Dobra, bijcie te pigliny, bijcie je, bijcie je. Nie pozwolimy się bić, no. Dobrze, robicie to, robicie to. Dobra, to rozwalone. Myślę, że możemy lecieć na portal. Tutaj już nic innego nie ma. Wy tam bijcie, odciągajcie przy okazji uwagę piglinów. Bo myślę, że już nie ma sensu bić innych struktur, bo ile rozwaliłem te 5 spawnerów, tam już nie widziałem żadnych innych spawnerów, piglinów, więc myślę, że możemy użyć tej broni. Aha, oni tam żyją ciągle? Co jest? Oni tam żyją. Jakoś biją ten portal, dobra. Nie, może ja się przeliczyłem i tak naprawdę te nawet golemy będą w stanie zniszczyć ten portal, jak gdyby. Ty, co jest? One go biją, dobra. One tam biją ten portal. Jakoś to idzie w każdym bądź razie. Nie wiem, chyba większość w ogóle piglinów, jakie tam były, już wybiliśmy. Dobra, teraz trochę padają. Teraz trochę padają. Także co? Tworzymy ofensywę creeperową. Jest 20, reszta tych. Jest chyba odpowiednia liczba. 58% portalu. To może się udać, to może się udać już. Za tym razem, naprawdę. Dobra, dobra, te pigliny tutaj bijemy. Bić to. Jeszcze jeden atak i ja upadnę. O, a jednak dobra. Jednak portal upadł. Ale co jest? Nie, on nie upadł. Te pigliny się tutaj ciągle spawnują. Co jest? Dobra. No bo te creepery są jakieś broken w ogóle. Ultra mega potężne. To tak to się, wiecie. O, co jest? Jakaś cutscenka, dobra. Ktoś strzela do hoglinów. To jest jakiś mega hoglin, władca, czy coś takiego. A, ten gościu. A no bo to są łowcy, to oni pewnie sobie polują po prostu na te hogliny. Na mięsko. Dobra. A jakiś ten, to jest ten gościu, co go ten... Pewnie tego z tego portalu, co rozwaliłem, bo tam widziałem, że go wyrzuciło. No takie jak ostatnio z tym, wiecie. Z tym, z bastionu. O! A ten go walnął po prostu. Jak się zaśmiał, co jest? A tego zdeptali wszyscy. No. No, tak się stało. Dobra, panowie, dawać pryzmaryn. Dawać, dawać ten pryzmaryn. Jak będzie teraz jeszcze jakaś cutscenka, to ją, nie wiem, pominę. Chcę pryzmaryn i złoto też. Złoto jest zawsze spoko. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. A, już zniknęło wszystko, co miało być. Dobra, 1803 tego mam. Okej. W każdym razie ta baza jest rozwalona. Oto myślę, że możemy atakować szkielety. Dobra, jak to ma być coś takiego, to lecimy na szkielety, bo czemu by nie? Ten portal łowców był łatwy strasznie. W porównaniu do tego bastionu, gdzie oni robią te mury naprawdę potężnie, to ten portal łowców to co mnie cofnęło? Jakieś pinguje mi wyskoczyło. Nie chcę pingowania. A tak swoją drogą, ciekawe, czy ta moja stara baza tam przeżyła. Się nie tyle baza, co bardziej chodziło mi o jak gdyby nie bazę, tylko te moje wieżyczki, co tam postawiłem. To chyba tutaj było. Ty, co jest? To żyje. To żyje. Jak to się stało? Ej, to żyje, no. I tej spawner creeperów w ogóle to nie tknęli tego. To fajnie. Może się wybroniło nawet. Ej, dobra, teraz lecimy do szkieletów, ale mi by bardziej zależało gdzieś tutaj pójść. O. Tutaj chcę postawić sobie studnię, żebym mógł się tepać, bo do tych creeperów nie mogę się tepać, a znając życie pewnie będą atakowane te creepery jak gdyby. O, tutaj widzę już pełno szkieletów się robi, bo tam już, no, a ten wiecie, to creepery tak jak wioska jest, co nie? Mogą nam to spotem zająć, więc wypadałoby po prostu tam zbudować sobie studnię dla szybkiego tepania, a przy creeperach dość blisko jest ta studnia. Natomiast tutaj, no, trzeba też się nachodzić, więc tutaj sobie postawimy studnię gdzieś. Okej. Takiego strategicznego miejsca tutaj szukam gdzieś. Przy rzece nie. Nie przy rzece, to na pewno. O, myślę, że tutaj jest dobre miejsce. Myślę, że to jest bardzo dobre miejsce, bo tam przy samych szkieletach też nie chcę, bo studnie też oni atakują przecież. A nie, tutaj jest rzeka. Tutaj jest rzeka zaraz. O, skrzynkę od alejów, to sobie otworzę. Może właśnie na takim wzgórzu sobie postawić tą całą studnię. Dobra, skrzynię otworzyć. 50. O, węgiel dostałem na creepery, świetnie. Bardzo dobrze. Wiecie co, ja chyba sobie na tym wzgórzu postawię tą studnię. No, myślę, że tak będzie. No i proszę bardzo.
Rekiny znowu wzięły na cel tą
Taka elegancka studnia się tutaj robi na wzgórzu.
i
Myślę, że będzie to trudno rozwalić. Nie wiem, jak tutaj działa to, ale tak uważam przynajmniej. Jakieś tej wieże, żeby broniły tej studni. I zaraz jeszcze się tepnę, żeby sobie odblokować zbieranie redstone'a. Zapomniałem, że to mapą się tepa. Dobra, to ja się tepam tutaj. W ogóle właśnie mam zobaczyć. O! Ej, będą te creepery atakować.
Dziś w nocy dobrą przyjaciół Wenus.
Dobra, to musimy je obronić. To zanim te szkielety, to obronimy sobie te creepery, bo trzeba się bronić, no. Dobra, ulepszenia są pod V. Zbierz węgiel, zbierz czerwieni. Tego jeszcze nie mam. Dobra, chyba tak będzie dobrze. No, idealnie. Ile ja mam tutaj tych ulepszeń już? Nie no, sporo, sporo. Ty, w ogóle nie mam już tego. Już nie mam tego, co się nazywa żelazo. W ogóle surowców już nie mam. Dobra, to ja muszę jednak bronić te creepery zamiast iść na portal teraz. Kolejny. Bo tam do szkieletów też trzeba przecież portal rozwalić, jak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, to dwa goście na drewna. Więcej by się Gości na drewno. Tutaj. O, idealnie. I goście na kamień. To tutaj tą górę sobie zbiorę. O, idealnie. Dobra, gości na drewno nadal mam mało. Dobra, teraz już będzie na pewno 1000 tego. A tutaj nie ma przypadkiem żadnego żelaza może? Panowie? Nie ma żelaza. Oczywiście, że tutaj nie ma żelaza. Dobra, to ja idę do creeperów tam postawić jakieś struktury obronne. Czy tutaj jest ta skrzynia, co nie? I czy oni tutaj coś dla mnie mają? To dla mnie mają. O, tutaj może być żelazo. To ja chcę żelazo, naprawdę. Tak, tak niewiele was proszę, no. Tylko te żelazo dajcie. Tylko tyle, naprawdę. O, dobra, te dali. Dobra, to ja idę na kripcie. To będzie chyba bliżej tutaj. I jeszcze sobie znacznikiem odkryję. O, dobra, to creepery są tutaj. W ogóle dziwne, że nie da się tepać do tych creeperów, tylko muszę z wioski podróżować. Ale to tam mało istotne w sumie. Dobra, tutaj widzę, że mi się napatoczył te. To zbiorę sobie ten czerwienit, bo by się przydał. W ogóle ta nazwa czerwienit jest taka badziewna. Ja rozumiem, że to tłumaczenie, ale nie wiem, no czerwony kamień już naprawdę byłby lepszy. To przynajmniej jakoś brzmi. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj właśnie, to już jest Messa, czyli te Badlandy, czy jak to się tam nazywa. I tutaj będą kripcie. Dobrze, chyba na tym deszcz nie pada. Nie, nie pada tutaj deszcz właśnie. A nie, pada tutaj deszcz. To nie wiem, jak to działa, ale okej. Albo to jakieś błoto jest, czy coś. To nie fajnie. Dobra. To nie są takie kwiatki, jak Sniffer potrafi wypraszyć, te? Nie, to są chyba jakieś inne. Ale jakieś takie podobne strasznie. Dobra, to już są creepery, bo jest ta zniszczona baza piglinów. I tutaj jest wioska kripciów. No to tak, myślę, że to nie ma sensu tego całego jakoś dziwnie bronić, tych wszystkich budynków, tylko ten cały ogień mój, który sprawia, że te creepery się mnie słuchają, czy coś, nie wiem. Nie ogarniam tej fabuły. Okej. W ogóle nie wiem, jaka to horda atakuje, zaraz sprawdzę, ale chyba nie jakaś trudna. Mam nadzieję przynajmniej. Dobra, tutaj ten jeden budynek już ochronię, bez przesady. Dobra, do obrony na pewno tylko te golemy. I te leczące jeszcze. Reszty nie potrzebuję. Dobra, więcej. I trzy te leczące golemy. Wiem, że jest jeszcze coś takiego jak pradawne golemy, to też sobie odblokuję. Tylko że na początku już zaraz atakują. To jest bardzo ważne. Okej, gdzie ta brama moja? Tutaj jest, okej. Dobra, dawać pany, dawać. Zrobimy to. O, już atakują. Niedobrze. Horda łowców, dobra. Horda łowców to są tacy sobie, ja wam powiem. Niby prości, niby trudni, ale mam wrażenie, że inne hordy są dużo trudniejsze. Dobra, tutaj atakują pigliny. Gdzie? Tutaj są bombiarze. Dobra, tamci sobie biją. Wy, pany, tu. No czy wy nie widzicie, co ja robię? Dobra, tutaj atakują, no. Tutaj jakoś my sobie radzimy chyba. No radź, bijcie ich, bijcie te dziki. Bijcie te dziki. Dobra, no. Bijcie, jakoś sobie tutaj poradzimy.
Dobra, idziemy, idziemy. Dobra, tutaj atakują znowu. Dobra, to tam mała grupka, którą tutaj musimy rozwalić, panowie. Jeszcze gdzieś atakują. Tam. Tam jeszcze atakują. Tutaj się przebijają! Gincie, pigliny, nikt was nie lubi. Dobra, gdzie ten gościu jest? Przebij się, panowie. O, o. Dobra, nie wiem, gdzie ten Sonic. Tutaj jest Sonic. Bić go. Bićcie te wszystkie stwory.
Czas pozbyć się reszty piglinów.
Dobra, jeszcze 8. 5, 2, 1. Dobra. Udało się. Wioska obroniona. Wioska obroniona. Udało się to zrobić. To nieźli osadnicy. Chyba wam się tłumacz zbagował. Dobra. Atakujemy teraz szkielety. Bo to jest ważna rzecz mimo wszystko chyba. O! Cutscenka już, dobra. Były sobie szkielety.
Pigliny uderzyły szybko.
I uderzyły pigliny. Jak tutaj nam narrator mówi. Tak, już za późno, nikt ich nie ratuje.
Nie traćcie nadziei.
Nie uratuje już. A, dobra, jestem ich nadzieją.
Właśnie nadeszła.
A! I po prostu o to tutaj chodzi, że pigliny atakują. Dobra. Także X, te golemy na jednostki, leczące golemy by się przydały. Co jest? Zbagowałem się w drzewie, nie mogę chodzić. Pomocy! Pomocy, nie mogę chodzić. Dobra, mogę. Już mogę. Dobra, bić, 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 bić. Jest cutscenka. Oczywiście szkielety wyszły na wolność. O. Proszę bardzo. Szkielety opuściły klatki. I teraz mogą sobie strzelać. Czy coś. I co? I w kogo te strzały? A, w pigliny. Dobra, już nie ma piglinów. Dobrze, także w tym odcinku to by było na tyle. Szkieletom pomożemy już w następnym, no bo to nie ma sensu teraz. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i cześć!